Witam Państwa, Marcin Piasecki, witam Państwa w Rzeczy o Biznesie, a moim gościem jest pani Karolina Zelent-Śmigrodzka, zastępca dyrektora Departamentu Współpracy Rozwojowej, Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani dyrektor, będziemy rozmawiać, właśnie, nie będziemy rozmawiać, a przynajmniej mniej będziemy rozmawiać o pomocy humanitarnej, natomiast będziemy rozmawiać o współpracy rozwojowej. To są dwa procesy, dwa obszary działalności, w które jest zaangażowane nasze państwo, ale czym one się różnią? Na czym one polegają?
Pomoc humanitarna, jak możemy sobie wyobrazić, przede wszystkim polega na ratowaniu i ochronie życia ludzi, którzy znaleźli się czy w trudnej sytuacji ze względu na klęski żywiołowe spowodowane przez człowieka, czy też przez przyrodę, bądź też ze względu na konflikty. Więc możemy sobie wyobrazić, że jest to pomoc o charakterze doraźnym, krótkotrwałym. Pomoc, współpraca rozwojowa, jak sama nazwa wskazuje, polega na współpracy z partnerem, współpracy z krajami, które potrzebują naszego wsparcia i ma charakter bardziej długofalowy. Opiera się też na zbadaniu dokładnym potrzeb, stworzeniu strategii tej pomocy, tak aby w sposób jak najbardziej efektywny i spójny odpowiedzieć właśnie na potrzeby, dzieląc się naszą wiedzą, naszymi zdobyczami. Sami kiedyś byliśmy beneficjentami pomocy, sami doskonale wiemy i mamy świadomość, że warto być solidarnym. Chciałam zwrócić natomiast uwagę na jedną rzecz, bo mając na uwadze obecny globalny świat, liczbę konfliktów, które są też o charakterze długotrwałym, trudno mówić bardzo często i rozdzielać pomoc humanitarną i pomoc rozwojową. Dlaczego? Dlatego, że patrząc na pomoc humanitarną i udzielanie ludziom nie tylko takich zaspokajaniu podstawowych potrzeb związanych z głodem, walką z ubóstwem, ale też takich potrzeb jak dostęp do edukacji, pokolenia wychowują się w czasie wojen. I po kilku latach, wspierając ludzi, czy w zakresie opieki szpitalnej, czy też właśnie edukacji, trudno mówić już czysto o pomocy humanitarnej.
Czyli to już się z tego po prostu przekształca się to we współpracę, rodzaj pomocy rozwojowej właśnie.
Jeżeli chcemy być właśnie, działać efektywnie, wykorzystywać pieniądze podatnika, ale też odpowiadać spójnie na potrzeby, jedna i druga pomoc łączą się ze sobą i bardzo często mówimy właśnie o takiej połączonej pomocy, tudzież przechodzeniu bardzo płynnym od pomocy humanitarnej do pomocy rozwojowej.
To jeszcze słowo o pomocy humanitarnej. Czy to jest tak, no, z różnych, nie wiem, przekazów na przykład telewizyjnych najłatwiej ją kojarzyć, to z tymi rzeczami bardzo ważnymi, ale podstawowymi, dostarczaniem żywności, kwestia wody, kwestiami dotyczącymi leków, czy też pomocy lekarskiej. Czy tutaj coś się zmienia? Czy jeżeli chodzi o tę pomoc w takim bardziej doraźnym charakterze, czyli pomoc w zakresie współpracy, pomocy humanitarnej, czy mamy do czynienia z jakimiś zmianami, nowościami?
Oczywiście, przede wszystkim ze względu na właśnie skomplikowany, tak jak już powiedziałam, świat, przede wszystkim pomocy dostarczamy dużo więcej. Konflikty są długotrwałe, coraz więcej osób, czy też uchodźców, czy osób przesiedlonych potrzebuje pomocy. Staramy się też działać efektywnie.
Klasyczna pomoc humanitarna, tak jak pan redaktor powiedział, kojarzy nam się z dosyć prostymi działaniami. Natomiast tak naprawdę zarówno organizacje międzynarodowe, z którymi współpracujemy, jak i nasze NGOsy wykorzystują coraz więcej innowacji. Staramy się, żeby ta pomoc była innowacyjna. Wsparcie, które udzielamy w postaci zapewnienia dachu nad głową uchodźcom, nie odbywa się w postaci przekazywania środków, funduszy, bezpośrednio pieniędzy. Wykorzystujemy tu systemy bankomatowe. Są to karty bankomatowe, które w świetny sposób stworzone, systemy takiego działania przez nasze polskie organizacje pozarządowe. Tak wspieramy właśnie na Bliskim Wschodzie uchodźców. Jest to również wykorzystanie dronów, którymi możemy dostarczyć czy lekarstwa, czy też pobrać próbki krwi i dotrzeć do osób, które potrzebują natychmiastowej pomocy, czy też w przypadku klęsk żywiołowych, czy też suszy, albo właśnie powodzi, możemy dotrzeć do najbardziej potrzebujących. To jest też bardzo ważna kwestia, dlatego że zmieniamy trochę ten klasyczny właśnie charakter pomocy, nie tylko przechodząc właśnie do takiej pomocy rozwojowej spójnie, ale pojawiają nam się nowi partnerzy. Takim nowym partnerem chociażby jest sektor prywatny, bo innowacyjne rozwiązania najczęściej wykorzystywane są przez sektor prywatny, który oczywiście nas może wspierać, bo nie można rozumieć pomocy rozwojowej czy też humanitarnej jako narzędzia promocji biznesu. My w sektorze prywatnym widzimy naszego partnera, widzimy tutaj i próbujemy znaleźć synergię, takie miejsca, w których możemy działać wspólnie dla oczywiście dobra i zaspokojenia potrzeb tych najbardziej potrzebujących.
Do sektora prywatnego, do firm, które mogą uczestniczyć w tych procesach, zaraz wrócimy, ale jeszcze chciałbym dopytać o mechanizm właśnie współpracy rozwojowej. Po pierwsze, jakich dziedzin dotyczy współpraca rozwojowa? W jakim zakresie państwo polskie jest zaangażowane właśnie w tę współpracę? Jakie to są dziedziny?
Główne dziedziny, jak wiemy, pomoc rozwojowa z definicji powinna być skierowana na walkę z ubóstwem. Ubóstwo rozumiemy jako brak dostępu do podstawowych dóbr, do podstawowych usług właśnie, usług medycznych, jak też edukacji. Dotyczy to oczywiście głodu. I my staramy się właśnie pomagać, budować społeczeństwa w ten sposób, kapitał ludzki chociażby, czyli dobre rządzenie. To jest taki element naszej współpracy, bo wiemy, że należy odbudować państwo, należy stworzyć warunki do tego, żeby mogło się dalej rozwijać. Bardzo dużo działań koncentruje się na przykład z zakresu pomocy rozwojowej na zarządzaniu kryzysowym. Straż pożarna to nie tylko jest pomoc, którą znamy zapewne z gazet, którą udzielamy, i nie jest to pomoc rozwojowa, tylko taki odruch solidarności. Nasi strażacy byli obecni w Szwecji, ale my szkolimy strażaków i tworzymy systemy właśnie takiego wsparcia zarówno na Ukrainie, jak i w Kenii. Działa tam wiele kobiet strażaczek, powiedziałabym, które bardzo właśnie chętnie uczestniczą w naszych programach.
Wspaniale.
To jest jakby jeden element. Budujemy też oczywiście, tak jak na Ukrainie, system oświaty.
który wspieramy, bo jest to bardzo ważny element. Dzielimy się naszymi doświadczeniami z reformy regionalnej. Ale nie tylko. Jest to wsparcie również medyczne, które dotyczy bardzo wielu dziedzin. Mamy ośrodki dla niewidomych w Rwandzie, ale też wspieramy w innych krajach, otaczamy troską dzieci i osoby chore. Działamy poprzez wolontariuszy, którzy chociażby dostarczają pomocy dentystycznej tam, gdzie jest ona nieobecna. Jest to również element edukacji, czasem pokazanie podstawowych elementów higieny, które później pomagają już, aby nie chodziło do dalszego leczenia.
A jakiego rzędu środki są zaangażowane ze strony polskiej właśnie w tę współpracę? Nie mówimy o pomocy humanitarnej, już tylko właśnie we współpracę rozwojową.
To jest prawie ponad 2,5, 2,7 miliarda polskich złotych, więc mówimy rocznie, więc mówimy o zeszłym roku.
Rocznie? W skali roku.
Jest to dosyć duża kwota, powiedziałabym, natomiast tak jak mówię, zawsze jest ona za mała. Właśnie to, że środków publicznych jest za mało, skłania nas do tego, żeby działać spójnie, efektywnie, odpowiadać na potrzeby, odpowiednio badać te potrzeby, no i też właśnie szukać nowych rozwiązań, nowych technologii, innowacji i tak jak powiedziałam, również sektora prywatnego.
Właśnie wspomniała Pani o sektorze prywatnym. To może porozmawiajmy przez chwilę właśnie o ewentualnym, jak rozumiem, realnym zaangażowaniu firm prywatnych we współpracę rozwojową. Po pierwsze, jakich firm to może dotyczyć ta propozycja? Jaki to jest mechanizm? To są przetargi? Jak to w ogóle wygląda?
Rynek wsparcia, myślę tutaj o rynku przetargów właśnie, czy Organizacji Narodów Zjednoczonych, ale nie tylko, ze strony również Komisji Europejskiej, różnych organizacji jest ogromny. I myślę, że najważniejszym i tym pierwszym krokiem, który towarzyszyło nam przy decyzji o właśnie zorganizowaniu warszawskich targów humanitarnych, była informacja. Przedsiębiorstwa zawsze na początku potrzebują informacji, bo myślę, że wielu przedsiębiorców nie zdaje sobie sprawy, że ich oferta dotyczy również rynku humanitarnego. Tak jak powiedziałam, niektóre produkty, powiedzmy sobie, są tak innowacyjne, że może się wydawać, że nie będą elementem właśnie tej klasycznej pomocy humanitarnej czy też rozwojowej. Stąd spróbowaliśmy stworzyć właśnie w postaci warszawskich targów humanitarnych taką platformę, podczas której nie tylko będziemy rozmawiać o pomocy humanitarnej, rozwojowej i jej przyszłości, ale będziemy też proponować przedsiębiorcom udział w warsztatach, udział w seminariach, które pokażą, jak rynek wygląda, zamówień publicznych, organizacji międzynarodowych. Będą mogli się spotkać przedsiębiorcy tam ze specjalistami, którzy pokażą, wytłumaczą, jak wyglądają wnioski, jak być konkurencyjnym, otworzą pewnie nowe możliwości, oczywiście z naszym wsparciem, jak i oczywiście sama część targów, część wystawiennicza. Dla wszystkich, ponieważ uważamy, że komunikacja w tym zakresie jest bardzo ważna, jest również oferta w postaci miasteczka humanitarnego. Tam każdy będzie mógł przyjść, dowiedzieć się, porozmawiać ze specjalistami.
O pomocy humanitarnej, rozwojowej. Będzie również część dla dzieci, dla wszystkich zainteresowanych.
A proszę mi powiedzieć, jakie mogą być korzyści dla sektora prywatnego, dla firm właśnie z zaangażowania w ten rodzaj współpracy rozwojowej, o którym rozmawiamy?
Zawsze są to nowe rynki. Po pierwsze informacja, która może dotrzeć, później jakie są możliwości właśnie rozwoju i wejścia też na nowe rynki. Rynki, które są w jakiś sposób niebezpieczne, czy też bardziej ryzykowne. Zazwyczaj potrzebne jest tu wsparcie państwa. Z jednej strony oczywiście mamy tu do czynienia z promocją eksportu, która nas nie dotyczy, ale ten segment rozwojowy, tak jak mówię, poprzez przetargi i możliwość uczestniczenia i też wsparcie, wiedzę, którą oferujemy, informacje o tym, co się dzieje w danych krajach, będzie bliższy, będzie bardziej dostępny. Temu też te targi właśnie mają służyć. Rozpoczęciu dyskusji, że mamy możliwości, mamy bardzo dużo polskich firm, które oferują chociażby domy modułowe, jak najbardziej potrzebne z takich domów, które są niewielką paczką, chociaż może wielką, bo ciężką, możemy zbudować nie tylko takie prowizoryczne domy dla uchodźców, ale możemy też budować szpitale, poczekalnie. Naprawdę nasza oferta jest ogromna. To jest tylko jeden z przykładów.
Czyli trzeba też troszeczkę wyciągnąć ten los na loterii, po prostu się zainteresować właśnie tym rynkiem, czyli warszawskie targi humanitarne, gdzie i kiedy będą się odbywały?
Warszawskie Targi Humanitarne zaczynamy 11 czerwca do 13 czerwca. Będą się odbywały w Nadarzynie, Ptak Expo. Serdecznie zapraszamy wszystkich, bo tak jak powiedziałam, nie tylko przedsiębiorcy, ale wszyscy możemy znaleźć tam dla siebie bardzo ciekawe informacje na przyszłość.
Jak rozumiem, targi będą miały charakter też pewnej prezentacji firm. Jakie firmy tam będą się prezentować i jaki mają dorobek?
Firmy, ponieważ chcieliśmy, żeby przede wszystkim oczywiście skupić firmy z rozwiązaniami firmy polskie, ale nie tylko. Chcieliśmy w tej części Europy, w tym regionie stworzyć również dla naszych sąsiadów możliwość zaprezentowania się. Są to poszczególne działy, zarówno dotyczy to logistyki, dotyczy komunikacji, ochrony zdrowia, żywności. Firm jest już dosyć dużo. Myślę, że będzie to też takie pokazanie właśnie drugiej stronie, czyli organizacjom międzynarodowym, naszego potencjału, tego, co prezentujemy.
No właśnie, czyli 11 do 13 czerwca targi pomocy humanitarnej i rozwojowej, Nadarzyn koło Warszawy. No my również jako Rzeczpospolita serdecznie zapraszamy, gdyż mamy patronat nad tym przedsięwzięciem. I jak pani wspomniała, będą towarzyszyły targom warsztaty. Jeszcze może dwa słowa o tych warsztatach.
Tak, to jest ta część miasteczka humanitarnego, w którym chcemy właśnie porozmawiać o pomocy humanitarnej w sposób przystępny. Będą tam ambasadorowie, którzy opowiedzą o swojej działalności w krajach, w których dostarczamy pomocy. Będą tam również Wystawy naszych organizacji pozarządowych, które będziemy omawiać. Będzie taka duża, interaktywna też wystawa, w której każdy będzie mógł dotknąć i zobaczyć, odpowiedzieć sobie na dużo pytań. Będzie też część dla nauczycieli, dla dzieci, dużo ciekawych osób.
Czyli po prostu, jak mawia może nieco młodsze pokolenie ode mnie, będzie się działo.
Mam nadzieję.
Zapraszamy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Moim gościem była pani dyrektor Karolina Zelent-Śmigrodzka z Ministerstwa Spraw Zagranicznych.